Cześć, z tej strony KubeQ, witam Was bardzo serdecznie na pierwszym odcinku z nowej serii. Gram na pianinie, tak będzie się nazywała ta seria, bo ogólnie gram. Dzisiaj będę grać utwór Hallelujah Leonarda Cohena. Nie będę Wam pokazywać swojej twarzy. Tak to będzie brzmieć. Tylko oczywiście lewa ręka będzie, to ja nie będę Was przedłużać, tylko zapraszam Was do oglądania. Okej, a więc to był ten utwór. Tutaj możecie sobie patrzeć. Będę też nagrywać różne poradniki, fajnie, jeżeli jeszcze oglądacie. No i subskrybujcie oczywiście mój kanał, dajcie łapkę w górę. Będzie super. Jak dobijemy pod tym filmem 3 łapki w górę, to nagram następny filmik. Będę coś grać i napiszcie w komentarzach, co mógłbym zagrać. Ja najlepsze komentarze wybiorę i będę się tego uczyć. Znaczy no, pewnie będę to znać, ale jak nie, to będę się tego uczyć. Dobra, to chyba by było na tyle. Cześć i pa!